No, jakbyś miał item, to byś na spokojnie dał radę. Chyba.
Wolwena stosował.
Uwolnię ich od bólu.
Zobacz, jak ja się z nimi. On mi praktycznie nie idzie HP.
No, właśnie widzę, że ci nie idzie w ogóle.
Słyszę krzyki niewinnych.
Dobra, nie, tutaj musi farma pójść. Morgany tam pomogę. Jeśli później zabijesz tą farmę, to nie wiem, co ci zrobię, ja potrzebuję na item.
Ja też potrzebuję. O kurwa, drogie itemy jak fu.
Chodź tutaj.
Niosę szybką śmierć.
Ty masz kasy gości.
Legenda!
Jezu, chciałem zaś chociaż Cho'Gath ma HP. Ile ma Cho'Gath?
Ile masz zabójstw?
To ja jestem
27.
<laughs> 6.
sędzią.
Ile masz asyst?
6.
What the fuck?
No. Jest.
Twój inhibitor wkrótce się odrodzi.
Zatrzymam ci go, zatrzymam ci go, zatrzymam ci go.
Nie, spoko, bo ja mam ten.
Chodź, chodź. Nie zabieraj, nie zabieraj, nie biję. Ci go spowolnię.
Cieni należy się obawiać.
Myślałem, że ja zabiorę, what the fuck.
Nie, nie.
Przeciwnik pokonany.
Nic nie trzeba nic zabić.
Duży zasięg ma to ten spowolnienie, widziałeś?
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
No, nawet.
O, come at me.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Uwolnię ich od bólu.
Nie, nie zabiję ci go.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Mogę ci go zwolnić. Jeśli się uda.
Nie chcę, nie chcę, nie chcę.
Zostaną.
Dobra.
Legenda!
Cofam się po liczbę i na pierwszy raz full set mam.
Ja to jeszcze nie kończ, bo ja jeszcze nie mam nawet połowy.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
No dobra, mam połowę. Ej, no Soraka, to jest głównie jeden.
Legenda!
O, to będzie farma!
Koniec serii.